Widzowie, to w dzisiejszym odcinku, to co zrobimy, to będzie ciekawe, ponieważ będziemy opowiadali o tych perkach, które sobie wymyśliłem właśnie na Springtrapie, bo jak widzieliście już no nieraz, e, na Springtrapie można zrobić ładnego builda, który naprawdę bardzo mocno pomaga. Kurde, ale to jest nieintuicyjna, ma nieintuicyjna mapa, naprawdę. I w ogóle mam dwóch ludzi, którzy mają bez biadolenia, czyli prawdopodobnie mają inwokację. Bo zauważyłem, że jak ktoś ma właśnie bez biadolenia, to ma prawdopodobnie inwokację. Okej, dobra, ja, ja mam dość ciekawe perki. No, właśnie dlatego to jest dość ciekawe, ponieważ gościu nie może nic zrobić. No, i widzicie jak go robiony, bo jeszcze miałem ciszę na sobie jakby. Więc dość ciekawy według mnie. E, tu gdzieś chyba był hak, albo mi się wydawało. No dobra, to sobie przejdziemy do tego haka. Ja będę musiał iść koniecznie piwnicę zobaczyć. Piwnica jest tam. Okej, dobrze, zajeb... No i tak jak myślałem właśnie. W piwnicy są. Dobra, sobie rzucę, żeby po prostu nie było, że zaraz mnie ktoś zobaczy. Okej. I zobaczymy sobie teraz, czy ktoś tutaj jest. Hmm. O dziwo, nikogo nie było. No mniejsza z tym. Przynajmniej wiemy, gdzie będziesz wisiała laska, ponieważ będziesz wisiała w piwnicy. No a moje perki działają bez problemu dosłownie, bo cały czas widzę innych ludzi. No i wiem, w którym kierunku mam iść i nie muszę się skupiać na generatorach tak naprawdę. Bo mam perka, który mi jakby umożliwia to, że właśnie blokuje się geny. Aj, było blisko. Było bardzo blisko. Oj kurde, co to było za lagi? Znowu! Aj karamba, ej naprawdę, ja nie wiem co się dzieje. Chyba naprawdę muszę znowu wyczyścić tego kompa, bo to co się z nim dzieje, to nie mam zielonego pojęcia. A ja w ogóle wieszam... O ty!
Idealne! To jest tak satysfakcjonujące, że szok, naprawdę. Jak ja mogę sobie po prostu tak o kogoś ustrzelić. O, patrz, będziesz wisiał koło swojego gościa, koło swojego teammate'a. No ciekawie, ciekawie. No, wiście sobie, wiście. A ja lecę do gościa. Aj, prawie, prawie. Prawie się udało. Ale tylko prawie. Okej, dobra, czyli ty całkiem do piwnicy idziesz. Ja się nie dam nabrać. Aj, karamba, dobra, dobra, dobra. No, nie tak łatwo ze mną, moja droga, jak widzisz. Nie tak łatwo. Do utraty tchu. No dobra, do utraty tchu. Oj, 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 ale cię telepie, laska. Okej, no i dobrze. Widzicie, że to jest naprawdę dobry perk według mnie, ponieważ naprawdę... Wow. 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 Cokolwiek to jest. Aha, bo wy we dwie tu byłyście. Ja myślę, że wy osobne. Ale się okazuje, że jednak nie. Aj, karamba, ale tu nie ma jakby teraz gdzie wyjść. Tu jakby nie ma w ogóle haka nigdzie, co jest? Boże. No i mi pozostaje teraz tylko czekać tak naprawdę na ten hak tutaj, żeby cokolwiek zdziałać. No niestety, niestety. No a ty co, chcesz się gonić? Nie ma problemu. No i pięknie! Nie no dobra, laska, bo już naprawdę mnie denerwujesz. No, idziemy tutaj, idziemy, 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 chodź. Jak pijany, ale idziemy. Dobra, wiś sobie.
Aj, karamba, laska. I co ja mam z tobą począć? No. Muszę tylko iść dalej, no przykro mi. Aj, nie zobaczysz mnie, chłopie. Ale czekaj, to znaczy, że ktoś jest w piw-, w tym, tym. Wow. Wow. No ciekawie, ciekawie się potoczyło. Okej, czyli ktoś jakby dalej jest tam. No, mi to nie wadzi, nie? Mi to nie wadzi totalnie. A wy krwi nie zostawiacie za sobą w ogóle. No i ciekawie, bardzo ciekawie. No i teoretycznie mogę was zostawić, żebyście po prostu krwawili teraz, no ale czy to ma sens? Oj, nie, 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 nie. Elmo, nie. Oj, Elmo, nie. Skubani wstają co chwilę. Aj, karamba, no i wstali tam, no. No trudno, no zdarza się i tak. Łoż, <laughs> Boże, jak pijani, naprawdę. No nie, no nie, no. Ale naprawdę, co oni się tak wy... Co oni robią? Naprawdę już mam tego dość. Naprawdę. Może w sumie dobrze by było wyjść z tej piwnicy w końcu? Okej. O, w mordę, ale naprawdę oni mają takie posrane buildy, że to szok. No i zepsuli mi znowu ten hak.
Dobra, jak ja bym w sumie pilnował tego. Okej. Nie no, ej, naprawdę już mam ich dość. Jakby naprawdę już mam tego dość. Ja sobie wyjdę z tej piwnicy. Nie dam się tutaj tak za bardzo porobić teraz. Trzeba by wyjść stąd. I trzeba, bo tam w tej piwnicy są tylko dwa haki. Tam są tylko dwa haki, które no sorry, ale no nie da rady zrobić. No, bo oni cały czas je niszczą, więc sorry, no ale no nie da rady, no. Trzeba się zająć pobocznymi. Oj, panie bocie. Okej. Okej, dobra. Ten hak jest cały. Ja się nie dam tak łatwo z nimi. Ja się nie dam. No, coś ci chyba nie pykło, laska. Coś ci chyba nie pykło. No i oczywiście hak zepsuty, bo jakby inaczej. Jakby inaczej z nim, no nie? Ale to nie znaczy, że się dam im łatwo. To nie znaczy, że się łatwo dam. Dobra, no ja mogę, bo wy się wykrwawiacie tak czy siak. Prędzej czy później i tak umrzecie. Wy i tak nie macie szans tak naprawdę.
Okej. Ty sobie, ty się wykrwawiaj. Coś nie przemyślałaś, co? Czegoś nie przemyślałaś, moja droga. I nie przemyślałaś tego, że hak powróci, co? Nie przemyślałaś tego. Nie. Coś nie pykło. Coś nie pykło, moja droga. Chociaż w sumie... Chociaż w sumie... Może memento na niej zrobimy? Będę taką wredną świnią i poczekam i zrobimy to memento. Dokładnie tutaj to zrobimy aż. Nie ma szans, moi drodzy. Nie dałem się im tak łatwo robić. Jak widzieliście, po powieszeniu zawsze widziałem kogoś, więc to jest zajebisty build według mnie. Możecie sobie go wykorzystać ile chcecie, ponieważ wy tak naprawdę już macie tych killerów, którzy to mają wszystko.